Po prostu biegniemy i pchamy kulkę, biegniemy i pchamy kulkę.
A te, te, te zostają przed nami? Takie wy- wyżłobienia?
Biegniemy i pchamy, nie gadaj, pchaj.
No jasne, pcham.
Nie blokujemy kulki. Nie trzymamy też, nie trzymamy, nie trzymamy.
Dobrze, dobrze jest, dobrze jest, do przodu, przodem, przodem. I w moją stronę, i w moją stronę, tutaj tak.
Ale ty też pomagaj!
Tu jestem, halo, halo, halo.
Nie jesteś kierownikiem!
Remek! No dawaj!
Dobrze, dobrze.
Nie no, Remek...
No blokować!
Wspaniale, i teraz powoli po... Uwaga, tutaj będzie problem.
No chodź tu!
Do mnie, do mnie, tu, halo.
Nie łap, nie łap, nie
O nie!
Idziemy, idziemy w tą stronę.
łap tej kuli!
No, tu możemy się nie zmieścić, ale jednak.
Nie łap kuli, nie łap kuli!
Dobra, idealnie. I teraz dół, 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 szybko.
Ja nie łapię kuli! Ja nie łapię kuli! Dobrze, dobrze!
Ej, ten niebieski fiutek!
Biegnij!
Łapcie niebieskiego fiutka!
Biegnij!
Chodź tu!
Ja pcham piłkę!
Pchamy, pchamy, pchamy!
Pchamy!
Pchamy, pchamy, pchamy!
Pchamy! No nie!
Dawaj, dawaj,
Nie! Dobra, dobrze, dobrze!
No niebieski!
Trzymaj tego
Dobrze!
Mam go, mam go,
niebieskiego gnoja, trzymajcie go!
Pcham piłkę!
zajebałem go.
Dobrze!
Puść to!
Blokuj to, blokuj to!
Jest!
Dobrze! Mamy to!
Jest! Jest! Ale mieliśmy nawigatora.
Bez kitu.
Dobra, mamy finał, moi drodzy, pierwszy finał w tym składzie.
Jezus. I teraz nie możemy tego zepsuć. Bez kitu już tak daleko zaszliśmy, pewnie pierwszy i ostatni raz.
Nie, nie wytrzymam, czat mi teraz przypomina, co mieliśmy krzyczeć.
Dobrze, do, do, dobrze, że pchaliśmy, pchaliśmy piłkę, nie kotleta, bo byłby spalony.
Dobra, mamy piłkę nożną jako finał.
O dobra, dobra. Kurde, nienawidzę tego.
O, jak mi gorąco teraz. O nie, co to jest?
Bez kitu. No,
To to samo.
Nie.
piłeczkę gramy, czas, czas bramki.
Nie.
Tylko nie wiem, czy lepiej się sfokusować na naszej, czy na...
Ja, ja, ja bronię, ja bronię.
Dobra, Remek na obronę, a my atakujemy.
Dobra. <laughs> O!
Gola strzeliłem ich piłką.
O!
Remek, ale nasza bramka jest w drugą stronę.
Ty.
Nasza jest niebieska.
Ale ja strzy... A! Ale no ja broniłem tamtą.
Obrońca, obrońca!
No to ja...
Dobrze.
Nie!
Ale jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest...
Nie!
Go nie!
O kurwa! Ty, papier toaletowy, coś ty kurwa odjebał. Tracimy bramkę! Gdzie nasza obrona? Halo!
Którym jestem? To jest moja bramka?
Strona, nie obrona!
Ej, tu?
Ubrona!
E!
Niebieska to twoja bramka.
Ok.
Proszę!
O nie!
Co ty robisz w bramce?
To moja? To moja piłka?
Tak!
Nie, proszę, proszę, obrona, obrona, obrona! Proszę was!
Kurde, ale jesteśmy do dupy.
Damy radę, spokojnie przepchać piłkę!
O!
Obrona!
Obrona! No gdzie ja mam obronę?
Ale kurwa!
Nasza obrona!
Ja blokuję ich piłkę, a wy macie z nią zapierdalać, no co kurwa ryczysz?
Ale
Nie, no nie wytrzymam, gdzie jest obrona?
M- Można, je, <laughs> można jedną i drugą.
O kurwa.
<laughs> Dobra, pierdolę, to wskakuję do tej bramki.
Nie mogę. <laughs> trzynaście sekund, trzy bramki. Nie no, piłkarzy to z nas nie będzie.
Nie, no zesram się.
Kurwa, nie, już znowu ja to
Nie.
Ja
Jeszcze ten z
zrobiła.
pierdolę.
makaronem na głowie mi kopał gola tak o,
To jest jak wieczór panieński.
Nie, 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 nie.
na moich oczach. Nie.
Nie no, moi drodzy, dobra, piłkarzami nie zostaniemy. Mam nadzieję, że następny finał to będzie koszykówka.
Nie.
Ech. Aż się spociłam troszkę.
Ty. Kurde, a to powinniśmy być my.